Witajcie w mojej magicznej kuchni. Pewnie niektórzy z Was są w trakcie świętowania jesiennego przesilenia. Przygotowałam dla Was przepis na pełną jesiennej energii, bardzo zdrową zupę kasztanową. Powinna ona zagościć w sezonowym jadłospisie każdej czarownicy. Do przygotowania zupy kasztanowej oczywiście potrzebujemy kasztanów jadalnych, około 400-500 gram. Takie kasztany możecie kupić surowe lub już ugotowane. W sklepie CzaryMary znajdziecie szeroki wybór kasztanów jadalnych, również gotowanych, więc jeżeli chcielibyście wypróbować ten przepis, to link zostawiam Wam w opisie. CzaryMary często robi promocje na przyprawy i ekożywność, także ceny zachęcają do zakupów. Ja mam kasztany już ugotowane, jednak jeżeli zdecydujecie się na wybór surowych, to pamiętajcie, że trzeba będzie je ugotować, obrać, a to już jest dłuższy i trudniejszy proces. Potrzebujemy też cebuli. Może być biała lub czerwona. Wszystko zależy od tego, jak bardzo wyraziste smaki lubicie. Ja wybieram czerwoną, bo jest bardziej aromatyczna. Jedną marchewkę, jeden lub dwa ząbki czosnku. Opcjonalnie możecie też dodać korzeń pietruszki, kawałek selera oraz kawałek zielonego pora. Potrzebujemy też dwie łyżki masła, 600 ml bulionu oraz szklankę mleka. Jeżeli chcecie zrobić tę zupę na mleku roślinnym, to najsmaczniejsza wyjdzie na mleku kokosowym. Z przypraw potrzebujemy do przygotowania tej zupy oczywiście soli, pieprzu, cynamonu, szczyptę papryki słodkiej i papryki ostrej. Możecie też dodać łyżkę rozmarynu, żeby zupa była jeszcze bardziej aromatyczna. Pewnie zauważyliście, że wszystkie te warzywa i przyprawy są wyraziste, rozgrzewające i kojarzą się z jesienią. Nie jest to przypadek, ponieważ taką zupę możecie przygotować na celebrację Mabon lub Samhain. Kasztany każdemu z nas kojarzą się z jesienią. Na ołtarzach czarownic w tym czasie jest ich pełno. Mogą pojawić się również w kuchni, do czego mam nadzieję, że ten film się przyczyni. Wszystkie warzywa kroję i wrzucam na patelnię z rozgrzaną oliwą. Posypuję je szczyptą soli. Powinny się na niej dusić, aż wszystkie aromaty się uwolnią, a warzywa trochę zmiękną, czyli około 10 minut. Kiedy warzywa się duszą, zajmuję się kasztanami i kroję je na mniejsze kawałki. Kasztany rezonują ze słońcem i żywiołem powietrza. Ich energia wspiera rozwój świadomości i magię miłosną. Kiedy je przygotowujemy, kroimy, gotujemy i spożywamy, powinniśmy to robić z intencją wzmacniania intuicji, świadomego umysłu i z życzeniem podejmowania słusznych decyzji.
Dania z kasztanów będą też dobrym wyborem do podania w celu zażegnania konfliktów lub rozbudzenia czy też wzmocnienia uczucia. Kiedy warzywa będą już uduszone, przekładam je do garnka, dodaję pokrojone kasztany i zalewam wszystko bulionem. Możecie też posłużyć się kostką bulionową warzywną lub skóry i wtedy po prostu wlać 600 ml wody i wrzucić kostkę. Zupę gotujemy przez około 15 do 20 minut. Po tym czasie za pomocą blendera miksujemy wszystkie składniki. Sami musicie zdecydować, jaką konsystencję najbardziej lubicie. Jeżeli wolicie, żeby w zupie były wyczuwalne kawałki warzyw, nie blendujcie jej do końca. Kiedy zupa ma pożądaną przeze mnie konsystencję, dodaję do niej szklankę mleka i gotuję przez 5 minut. W międzyczasie na patelni rozgrzewam 2 łyżki masła i na małym ogniu przez 10 minut smażę lekko posolone kasztany. Będą one służyć jako dodatek do zupy. Możecie też w tym celu użyć również grzanek, pestek dyni, podpieczonych na suchej patelni pestek słonecznika, a nawet orzechów laskowych. Pod koniec gotowania zupy dodaję do niej przyprawy: sól, pieprz, szczyptę papryki słodkiej i ostrej oraz szczyptę cynamonu. Wszystko przyprawiam do smaku. Zupę przelewam do miseczek. Składniki, które podałam, wystarczą na 4 porcje. Idealnie dla czteroosobowego kowenu. Dajcie znać w komentarzu, czy skorzystacie z tego przepisu. Napiszcie też, czy wolicie dania słodkie czy wytrawne oraz jakie magiczne potrawy chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Zostawcie kciuka w górę, jeżeli ten film się Wam podobał i chcielibyście więcej magicznych przepisów. Link do sklepu CzaryMary, gdzie możecie kupić pyszne kasztany, zostawiam Wam w opisie. Życzę Wam magicznej jesieni i do zobaczenia już niedługo.